Witam, witam Was bardzo serdecznie, drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj książkowe zaczytanie. Tak, wiem, rano dodałem dwie, dwa odcinki gierek w Falloutie, trochę mi się pomylił dźwięk, no i jest trochę z opóźnieniem, przepraszam, mój błąd, ale przejdźmy do sedna, a dokładnie może jeszcze nie, bo za chwilę przejdziemy. Na początek pytanie do Was, widzowie drodzy, czy podoba Wam się nowe tło na moim kanale? Tak chciałem jakieś fajne przejście zrobić, żeby było jasno, fajnie, tak przyjemnie dla oka, lepiej może niż przedtem, no ale właśnie to pozostawiam Wam ocenie. Jak oceniacie nowe tło? Mam nadzieję, że jest fajne, troszeczkę nad nim popracowałem, chociaż mogło być lepiej, to się na pewno nie będę sprzeczał. Ale przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj książka George'a R R Martina, a dokładnie to George'a Raymonda Richarda Martina pod tytułem Gra o Tron. Jest to pierwsza część sagi Pieśń Lodu i Ognia. Na pewno znana Wam e, właśnie Gra o Tron, chociażby z serialu, serialu na H B O, który właśnie tej oto książce oraz nie tylko przyniósł dużą, dużą, naprawdę sporą sławę. Właśnie serial na H B O Gra o Tron. Chociaż sam go nie oglądałem, no może jeden, dwa odcinki, no tą książkę przeczytałem, z czego się bardzo powodu cieszę. Cała saga właśnie Pieśń Lodu i Ognia składa się z siedmiu, e, tak, tak, o, żeby mnie było też widać, z siedmiu książek. Ta jest częścią pierwszą. Aktualnie chyba, jeśli się nie mylę, jeśli coś mnie poprawcie, wyszły, wyszło pięć części, tak więc jeszcze kilka jest do napisania. Ale ja mówię dzisiaj o Grze o Tron, czyli o pierwszej części, tak więc przejdźmy od razu do omówienia troszeczkę fabuły. Właśnie to wszystko dzieje się w tak zwanym <clears throat> właśnie Westerosie, czyli fantastycznej krainie przypominającej tak naprawdę europejczną, europejską właśnie średniowiecze, średniowiecze, <clears throat> średniowieczną Europę. O, może tak bym się wyraził, tak najlepiej, poprawnie, średniowieczna Europa. Mamy tu królów, mamy tu wojowników, mamy tu tego, co się chce, to się znajdzie. Ale co? Jest to opowieść science fantasy, fantasy, tak, nie science fiction, tylko fantasy. Miesza się tutaj historia z tak naprawdę fantastyką. Są tutaj jakieś różne potwory, duchy, czy też coś tam, coś tam, to musicie sobie poczytać. Różne są tu stwory, ale tutaj teraz się skoncentrujmy bardziej na fabule. Fabuła opowiada, jak sam, sama nazwa wskazuje, Gra o Tron, czyli może się to wydawać bardzo łatwe to zrozumieć. Gra o Tron, po prostu ktoś będzie walczył o tron, a dokładnie to jest tutaj siedmiu królestw, siedem królestw, no i oni, one będą walczyć o tron. No i tak, można sobie tak powiedzieć, ale książka jest przekopana wspaniałymi opowiadaniami, opowieściami, z czym się chce, to się znajdzie. Gra o Tron, mimo że tytuł łatwy, to tak naprawdę Można się wydawać nam wszystkim, że po prostu będą robić to, co jest w tytule, ale tak naprawdę wszystko jest przeplatane w bardzo fajny, umiejętny sposób z innymi opowiadaniami. <clears throat> No więc to właśnie w tej książce mi się bardzo spodobało. Mimo że mamy wątki właśnie gry o Tron, to nieraz znajdzie się jakieś inne wątki opowiadające o czymś innym, tak, no innym, nie powiem, że dosłownie innym, tylko podobnym do tego, nawiązującym do gry o Tron, ale jednak innym, czyli można sobie odetchnąć. Nie ciągle trzeba czytać o jakiejś walce i tak dalej i tak dalej, o polityce i tym podobne, ale nieraz o jakichś innych ciekawych opowieściach. No więc tak, Gra o Tron, tutaj jeszcze może coś o świecie przedstawionym. Jest tutaj kraina, której właśnie pory roku mogą trwać lata, dekady, wieki, naprawdę długo. Tutaj wszystko zaczyna się wtedy, kiedy ma przyjść jedna z najbardziej ostrych zim. No więc tutaj też jest dodatkowy fajny aspekt <clears throat> tej książce. Książka warta polecenia. Oczywiście przejdziemy jeszcze do jednej rzeczy. Książka gruba, jak sami widzicie. E, tu sobie włączę, bo kamerka mi znikła. O, jest, widać mnie już. Książka gruba, jak sami widzicie. Ma ona dokładnie hop, hop, siup, siedemset siedemdziesiąt cztery strony plus strona podziękowań. A na samym końcu fajna, bardzo, bardzo, bardzo mi się chociaż spodobała, jak czytałem, mapka, mapa całego świata <clears throat> właśnie w tej oto książeczce. Tak więc wszystko można sobie tutaj, wszystko fajnie popatrzeć, co, gdzie, jak i kiedy, co się stało. Później sobie można było to przeczytać, a później porównać razem z tą mapą. Mapa przypomina mi chociaż coś z serii Władcy Pierścieni, czy też Hobbit, prawda, też mieli, te książki miały na końcu właśnie takie mapy. Ale tak, przeczytam jeszcze z tyłu, co tutaj piszę na tej książeczce. Wiem, tak, recenzje książek powinny trwać krócej, ale ja się trochę rozgadam. Dobra, z tyłu, krótko, zwięźle i na temat. W zachodnich krainach o ośmiu tysiącach lat zapisanej historii widmo wojen i katastrofy nieustannie wisi nad ludźmi. Zbliża się zima, lodowate wichry wieją z północy, gdzie schroniły się wyparte przez ludzi pradawne rasy oraz starzy bogowie. To mówiłem, aspekt właśnie mityczny, aspekt kilku stworów, potworów, czegoś naprawdę ciekawego. W połączeniu z taką to książką i opowieścią. Zbuntowani władcy na szczęście pokonali szalonego smoczego króla Aerysa Targaryena, zasiadającego na żelaznym tronie zachodnich krain. Ale tyranowi udało się zbiec, śmierć dosięgła go z ręki gwardzisty. Niestety obalony władca pozostawił potomstwo, równie nieobliczalne jak on sam. Opuszczony tron objął Robert, najznamienitszy z buntowników. Minęły już lata pokoju i oto możnowładcy zaczynają grę o tron. George R R Martin jest jednym z najbardziej cenionych pisarzy fantastyki. Każda jego książka jest entuzjastycznie przyjmowana przez czytelników i krytykę. Spodobał mi się jeszcze, od razu powiem, aspekt tego, co widzicie tutaj, czyli wilki, a dokładnie to psy wilki, czy jak to coś nazwać, duże, duże wilki po prostu, o, tak to było w książce, ja książkę dawno temu czytałem, ale jeszcze coś, coś pamiętam.
Te wilki właśnie takie jako już jakie małe wilczuczki, takie fajne, małe, słodkie wilki, znalazło kilka dzieci, którzy też tutaj występują w tej książce, nie będę mówił imion, sam ich nie pamiętam, szczerze mówiąc, jak przeczytacie, to się dowiecie, czy też poczytacie na jakiejś stronie. Znajdują, a później te wilki są razem z nimi i im pomagają. Co jeszcze mógłbym powiedzieć o tej książce? Oczywiście coś, co w moim kanale jest często, czyli gry. Powstała gra o tytule Gra o Tron. I no, no tak, właśnie na podstawie tej książki wszystko. Powiem szczerze, że chciałem w nią zagrać właśnie po to, żeby porównać, czy książka jest taka jak, jak gra, czyli na przykład tak jak Metro dwa zero trzy trzy z Metrem dwa zero trzy trzy książka, to było bardzo fajne, tutaj jeszcze gry muszę dokończyć oczywiście. Tak więc chciałem też porównać grę o Tron. No, niestety nic nie wyszło, gierka Gra o Tron mi się znudziła po jakichś kilku godzinach grania. Na początek historia była tak naprawdę inna troszeczkę niż w książce. No więc porównanie do gier trochę inne. Co do seriala, serialu, na pewno wy wiecie więcej, ja serialu nie oglądam, no ja jakoś nie przepadam w ogóle za serialami, ale to już do was należy to zdanie. Gra o Tron, książkę, którą wam polecam, właśnie przez fabułę, przez przepięknie przedstawiony świat, przez super przeplatane historie, opowiadania i nie tylko o jednym temacie, ale o mnóstwa tematów, które tak naprawdę każdego zainteresują. Myślę, że książka naprawdę warta polecenia. Zapraszam Was do przeczytania tej książki, zapraszam do przeczytania byle jakiej książki. Czytajcie, czytajcie, to pomaga i nie tylko. Zapraszam do czytania, ja tymczasem się z Wami żegnam. Oczywiście ocencie jeszcze tło. Mam nadzieję, że się podobało, tak więc ja Was żegnam i życzę oczywiście Wam miłego dnia. Cześć!